Dzień dobry, nazywam się Anna Pęczyk-Tofel, jestem partnerem w zespole postępowań podatkowych Crido i mam przyjemność przedstawić Państwu dzisiaj bardzo ciekawy temat dotyczący klauzuli obejścia prawa podatkowego. Czym jest unikanie opodatkowania? Unikanie opodatkowania jest to podejmowanie przez podatników legalnych działań, dozwolonych oczywiście na gruncie prawa, których celem jest zmniejszenie ich obciążeń podatkowych. To zmniejszenie obciążeń podatkowych może polegać właśnie na tym, że podatnik płaci mniejszą kwotę podatku w późniejszym czasie niż normalnie miałby ją zapłacić, bądź też w innej jurysdykcji podatkowej. Unikanie opodatkowania jest czymś innym niż uchylanie się opodatkowania, które jest działaniem bezprawnym, w odróżnieniu od unikania, które jest, tak jak wspomniałam wcześniej, wyłącznie działaniem mającym na celu podejmowanie działań zgodnych z prawem, ale w celu osiągnięcia konkretnej korzyści podatkowej.